Witam serdecznie w trzydziestym pierwszym tygodniu mojej trzeciej ciąży. I jedziemy z koksem. Chodząc charakterystycznie kołyszesz się na boki. To efekt rozluźnienia więzadeł w miednicy. Biodra rozszerzają się, aby zrobić miejsce dla dziecka. Na szczęście jest to stan przejściowy, no i faktycznie e, chyba już chodzę jak pingwin. Mhm. <laughs> Prawdopodobnie, kochane ciężarówki, mamy teraz już wrażenie, że macica wypełnia cały nasz brzuch, ściska nam wszystkie narządy wewnętrzne, a tak naprawdę zostało nam jeszcze ponad dwa miesiące. Jak my to wytrzymamy? Pojawia się też oczywiście zmęczenie, bo czujemy się ociężałe i nie mamy tak naprawdę siły. Najchętniej zaległybyśmy na łóżku. I ja jestem oczywiście za tym, żeby odpoczywać jak najwięcej, kiedy tylko naprawdę czujecie taką potrzebę, to odpocząć. Ale też nie zaniechać całkowicie tej aktywności fizycznej, chociaż te spacerki, wyjść ze znajomymi, coś porobić, bo takie całkowite, oczywiście mówię tu o zdrowej ciąży, nie mówię tu o ciąży, która w jakiś sposób jest zagrożona, bo wtedy wiadomo, sytuacja jest zupełnie inna i słuchamy się tego, co mówi, co zaleca nam lekarz. Natomiast jeżeli ciąża jest zdrowa, no to dziewczyny, zmobilizujcie się, tak jak inni się <laughs> mobilizują do diety, ćwiczeń z na przykład Anią Lewandowską, to my się zmobilizujmy i też się zmuśmy do tego, żeby trochę tego ruchu jednak mieć, żeby właśnie gdzieś wyjść na spacer, może się spotkać z koleżanką, no bo jest on nam potrzebny, tak? Zdrowa dieta i aktywność fizyczna to jest podstawa zdrowia naszego i naszego maluszka, także trzymam za Was kciuki. <laughs> Na tym etapie też coraz silniejszy może się pojawiać lęk przed porodem, niepokój. I to jest oczywiście, słuchajcie, wszystko normalne, poród, a później bycie mamą. Jest to ogromna zmiana, wyjątkowa sytuacja i wiadomo, że ona wzbudza pewne emocje. Tutaj nam zalecają, żeby najlepiej jak najmniej starać się o tym myśleć. Natomiast jeżeli myślicie o tym, na przykład, szczególnie kiedy kładziecie się spać, zamykacie oczy, to wtedy te myśli, te lęki do Was przychodzą. To słuchajcie, to jest to normalne. I ja Wam powiem, że przed moim pierwszym porodem, bo to jest bardzo taka właśnie wtedy najbardziej specyficzna, wyjątkowa sytuacja, nie wiecie tak naprawdę, co Was czeka. Są różne historie, różne mity na ten temat. No i tego też później, jak poradzicie sobie w roli mamy. Ja byłam bardzo nastawiona na to, że mój poród będzie naturalny, że będzie pozytywny, że świetnie sobie poradzę i że w ogóle będzie idealnie.
I powiem Wam szczerze, że praktycznie tak było. Oczywiście mógłby być jeszcze lepszy, mógłby być krótszy, mogłabym uniknąć pewnych tutaj um, ingerencji medycznych, ale generalnie był bardzo dobry, to było wspaniałe przeżycie, ja o tym jeszcze troszeczkę więcej powiem. I cały czas się przez całą ciążę, przez większość, tą przynajmniej drugą część ciąży, cały czas się właśnie nastawiałam na to, że tak będzie pozytywnie, że ja sobie dam radę, a ćwiczyłam oddechy, myślałam dużo o tym, szukałam różnych takich informacji, jak sobie pomóc, jak ten poród przetrwać. I, ale mimo to wszystko ten lęk też u mnie się pojawiał i ten lęk był naprawdę całkiem silny. Właśnie tak jak powiedziałam, kładłam się spać i wtedy te myśli najmocniej kołatały w mojej głowie. A mimo to udało się, tak? Także z jednej strony starajcie się o tym nie myśleć, ale z drugiej strony, jeżeli macie taki strach i lęk, to też tak naprawdę zdajcie sobie z tego sprawę i miejcie tę świadomość, że to jest normalne, macie do tego prawo, ee, bo to jest no normalne, no co tutaj <laughs> więcej dopowiedzieć. Mm, ale starajcie się myśleć pozytywnie i na pewno wszystko będzie w porządku. Jeżeli chodzi o naszego bobaska, to słuchajcie, na tym etapie pojawiają się już znaczne rozbieżności. Bo jeżeli chodzi o wagę, to może on ważyć między tysiąc trzysta a tysiąc sześćset gramów, a długość od czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów. Także jak widzicie, te rozbieżności są bardzo duże. A chłopcy są zazwyczaj troszkę więksi niż dziewczynki. I ja raczej myślę, że nasz synek będzie w tej <laughs> mniejszej granicy, nie mam dużego brzucha. Teraz jestem przed wizytą lekarską, mam ją za cztery dni, ale na poprzedniej już lekarz stwierdził, że on jednak będzie troszeczkę mniejszy. Moje córki też nie urodziły się duże, poniżej trzech kilogramów obie, więc obstawiam, że raczej on będzie też w tej niższej grupie. No i waży chłopczyk mniej więcej tyle, co butelka wody mineralnej, także do, do wody go teraz porównuję. Dziecko oczywiście intensywnie cały czas przybiera na wadze i będzie tak do samego końca. Nieustannie pije płyn owodniowy, który dostarcza mu około czterdziestu kalorii dziennie. To też jest ciekawe. E, połyka te wody płodowe, a następnie siusia, co zwiększa ich objętość. Ciekawa rzecz, nie wiedziałam o tym. I druga ciekawa rzecz, którą Wam tutaj jeszcze powiem, e, dotyczy tego, że pępowina już jest naprawdę gruba, jej średnica wynosi około jednego centymetra, a w momencie narodzin osiągnie nawet dwa centymetry. Też szczerze mówiąc, <laughs> może to takie oczywiste, ale nie zdawałam sobie z tego sprawy, nie myślałam o tym, że pępowina też rośnie w miarę mm, upływu czasu trwania ciąży razem z naszym maluszkiem. Oczywiście pępowina jest po to, żeby łączyć łożysko z dzieckiem i tam są oczywiście w niej naczynia krwionośne, przez które maluszek otrzymuje wszystkie substancje odżywcze i tlen i też od niego odprowadzany jest dwutlenek węgla i produkty przemiany materii. Tak to chyba się profesjonalnie powinno powiedzieć.
No i to tyle z takich, powiedzmy sobie, książkowych informacji na ten tydzień. Jedziemy sobie samochodem. Mam nadzieję, że wyglądam dobrze, bo jedziemy na sesję ciążową.
Skręć w prawo.
Chociaż w sumie to jedziemy wszyscy czworo i będziemy robić różne zdjęcia, nie tylko brzuszkowe, więc w sumie to będzie taka bardziej sesja rodzinno-ciążowa.